I kolejny raz zapraszam Was do miejskiego raportu. Nie byłby on możliwy do zrealizowania, gdyby nie przepastne zasoby miejskiego reportera. Więc zapraszam po więcej na www.miejskireporter.pl. Niech Was nie zdziwi, że coraz częściej będą publikowane tego typu materiały, gdyż coraz cieplej jest i coraz więcej podpaleń lub samozapłonów. Tutaj o tyle sytuacja trudna, że w bezpośredniej bliskości ognia były zabudowania, jakieś pawilony. Pracownicy zatrudnieni w tych pawilonach, czy też właściciele podjęli się działań ratowniczych, rozwijając własne odcinki i gasząc. Na szczęście w sukurs przybyły im profesjonalne zastępy strażaków i działali od dwóch stron. Ci walczyli o swoje pomieszczenia, a ci działali w obronie tych pomieszczeń, a także by ogień nie rozprzestrzeniał się. Zobaczcie też, że oprócz polewania wodą, używając szybkiego natarcia, używane są też specjalne tłumice, którymi strażacy dławią ten mniejszy zalążek ognia. Bardzo ważna sprawa, byśmy prawidłowo podawali miejsce zdarzenia, dlatego że ten pożar był przez dłuższy czas poszukiwany przez służby ratunkowe. No niestety, wymieniony był troszeczkę inny adres, troszeczkę inna lokalizacja, a pamiętajmy, że tutaj liczą się minuty. Do tego sprawę jeszcze utrudniał dosyć silny wiatr, który powodował to, że ogień dosyć mocno się rozprzestrzeniał. Mimo że na początku były to trawy, to po lewej stronie, jak widzicie, już jest las, a po prawej stronie właśnie wspomniane budynki. To mogłoby spowodować duże straty materialne, ale też nie wiemy, czy na przykład jakiś zabłąkany spacerowicz, który straciłby orientację przestrzeni, mógłby też mieć problem. A tutaj kolejny dylemat, który spędza sen z oczu motocyklistom. W momencie, kiedy auto zajedzie im drogę, co robić? Czy położyć motocykl, czy mocno awaryjnie hamować, czy też próbować ominąć przeszkodę? Jak to mówią, wszystko zależy. A znajomy powiedział mi, który dosyć dużo jeździ motocyklami, że współczesne motocykle mają odpowiednie systemy wspomagające hamowanie, dlatego warto hamować do końca. Napiszcie proszę w komentarzach, co wy polecacie. Gdy byłaby przyznawana nagroda za odpowiednią konstelację aut, które brały udział w zdarzeniu, to myślę, że to byłoby nominowane do pierwszego miejsca. Swoją drogą ciekawe, jak osoby, które przebywały w tych autach, z niego się wydostały, a szczególnie te z piętra pierwszego. Tu widzimy podstawione drabiny, więc bez pomocy strażaków się nie obyło. Co ciekawe, jak to mówią, co Bóg złączył, niech nikt nie rozłącza. Tu jednak pojawił się ktoś, kto tą zasadę musiał złamać i dysponował odpowiednimi siłami i środkami.
W większości przypadków to jest tak, że to pogotowie ratunkowe przybywa do poszkodowanych. Tutaj jednak sytuacja miała odwrotny skutek. To poszkodowany rączo przybył do pogotowia i jak widzicie po wstępnym opatrzeniu został zawieziony i to szybko do szpitala. A co takiego się stało? Zobaczmy. Jak się później okazało, dwóch kosynierów, ojciec z synem, postanowili wyrównać rachunki. Pojawili się w miejscu publicznym, by rozprawić się ze swoim oponentem. Po całym zdarzeniu oddalili się w sobie znanym kierunku, a osoba poszkodowana udała się do pogotowia ratunkowego, które na szczęście było kilkadziesiąt metrów dalej. Wierzcie mi, gdyby nie bezpośrednia bliskość tego miejsca, szanse na uratowanie byłyby niewielkie. Swoją drogą zastanawiam się nad tym, dlaczego świadkowie zdarzenia, których było tam wielu, nie udzielili pierwszej pomocy. O ile droga, którą poruszał się ów nieszczęśnik, była prosta do zlokalizowania, dosłownie naznaczona przez niego samego, o tyle znalezienie agresorów było już trudniejsze. W tym celu sprowadzono pieska tropiącego. To niesamowite stworzenie. Mimo wielu śladów, bo przechodziło tam naprawdę wielu przechodniów, mimo wielu śladów pozostawionych też biologicznych, pies ten perfekcyjnie wyczuł ślad tych agresorów i poszedł ich tropem. Po swojej robocie wrócił z powrotem do radiowozu. Czy wiecie o tym, że piesek jest funkcjonariuszem i ma prawo do pensji, a także do emerytury, a zabrać może go jego opiekun? Z pewnością nie są to bliźnięta jednojajowe. Zobaczcie, jak ten budynek po lewej stronie przykuwa oko swoją nowoczesnością, ale już ten budynek po prawej stronie rzeczywiście takie brzydkie kaczątko. Jest to oczywiście bliźniak, który był budowany o wiele, wiele lat wcześniej, dlatego teraz tym bardziej, że spłonął, będzie prawdopodobnie wymieniony na nowoczesne budownictwo. Swoją drogą mury oporowe, które są budowane w nowym budownictwie, skutecznie zapobiegają przeniesieniu się ognia. Jakbyście byli ciekawi, jak działa płachta na byka, to działa właśnie w ten sposób. Specjalny znak, który pokazuje, że jest przewężenie pasów ruchu, zostaje zaatakowany przez kierowcę samochodu osobowego, do którego przyjeżdża ambulans. Ale aby tego było mało, samochód ten wypada z drogi, wjeżdża na pas przeciwległy i zderza się z drugim samochodem. Na szczęście ze zdarzenia tego nikt nie pojechał do szpitala, ale było naprawdę niebezpiecznie. Dlatego nie dziwmy się, że na drodze, na której jest coś remontowane, bardzo często służby stawiają szereg zapór, też takich specjalnych przyczepek, w które jeżeli uderzy samochód, to one amortyzują takie zdarzenie, no i ratują przede wszystkim tych, którzy coś tam budują czy też remontują. A my lecimy dalej z tematem.
Zdarzenie z serii to droga nie dostosowała się do poruszającego auta i tak jak widzicie na załączonym obrazku, autko wyleciało z łuku i poszło, jak to mówią, jak dzik w kartofle. Co ciekawe, auto widmo, dlatego że w środku nie było żadnych osób, nikogo, kto kierował pojazdem. Po prostu go opuścili, by uniknąć konsekwencji. Nie wiemy z jakiego powodu, czy może było brak prawa jazdy, może były inne jakieś sprawy, które niekoniecznie chcieli, by wypłynęły w obecności policji. Na miejscu strażacy wycięli słupki, wycięli fragment ogrodzenia, a później auto zostało zabrane na specjalną przyczepkę. A może kierujący był w szoku i opuścił to auto, a po jakimś czasie dobrowolnie się zgłosił. Duże słowa uznania dla policjantów, którzy działając w śródmieściu udzielali pomocy mężczyźnie ugodzonego nożem w udo. Dzięki temu, że założyli opatrunek, posiadali go, dzięki temu poszkodowany nie wykrwawiał się, a zespół dostał go w swoje ręce w miarę w dobrym stanie. Tu też swoją rolę odegrał jakiś przechodzień, tak zwany kosynier. Policja oczywiście uruchomiła swoją procedurę, by jak najszybciej namierzyć owego agresora, a poszkodowany rączo ruszył do szpitala i tutaj niestety niechlubna statystyka, świadkowie zdarzenia też nie udzielali pomocy. Podczas tej interwencji możecie zobaczyć, jak z ambulansu biorę plecak, a z niego wydobywam saszetkę z napisem oparzenia. W moje ręce wpadł poszkodowany, który, jak widzicie na załączonym obrazku, pracował w zakładzie pracy, w którym właśnie wybuchł pożar. Jakieś sztuczne tworzywo, coś, z czego buduje się kajaki, rozbryzło się dookoła i poparzyło go zarówno z przodu na klatkę piersiową, jak i też na plecy, a także na podudzie. Z drugim ratownikiem założyliśmy opatrunki hydrożelowe, które mają potrójną właściwość. Po pierwsze schładzają, po drugie działają bakteriobójczo, po trzecie działają przeciwbólowo, bo gdy nie piecze, wtedy mniej boli. Oczywiście na miejscu pojawił się zespół ratownictwa medycznego i kierująca w zespole ratowniczka medyczna przejęła ode mnie owego nieszczęśnika. Zapytała się też mnie, czy są jeszcze inni poszkodowani. Poinformowałem ją, że z wypowiedzi kierującego działaniami ratowniczymi strażaka poszkodowanych więcej nie ma, ale sytuacja jest dynamiczna i może się zmienić, dlatego przekierowałem ją właśnie do strażaków, a ci oczywiście w pełnej kooperatywie z drugim jeszcze zespołem, który dojechał na miejsce, działali. Pamiętajmy też o tym, że sami strażacy, którzy prowadzą działania gaśnicze, mogą ulec wypadkowi, poparzeniu czy jakiemuś urazowi, dlatego takie zespoły są tam niezbędne. Była też straż pożarna, która analizowała kłęby toksycznego dymu.
I kolejna, ostatnia już interwencja na tym patrolu. Pamiętajmy o tym, że czerwone światło obliguje nas do zatrzymania się, a jeżeli jest to pojazd uprzywilejowany, może wjechać na tym czerwonym świetle pod warunkiem, że zachowa szczególną ostrożność. Tym bardziej, że motocykl w starciu z samochodem, szczególnie motocyklista, ma niewielkie szanse. Jak tak widzimy na załączonym obrazku, w radiowozie jest dosyć duże wgniecenie na bocznych suwanych drzwiach radiowozu. A jeżeli to wgniecenie spowodował nie tylko motocykl, ale też ciało motocyklisty, to wyobraźmy sobie, jakie siły działały na jego ciało i jakich obrażeń musiał doznać. Podczas tego zdarzenia jako pierwsi do poszkodowanego dotarli policjanci, którzy byli właśnie w owym radiowozie i to do nich należało udzielanie pierwszej pomocy. Musieli sprawdzić, jakich obrażeń doznał i działać zgodnie z postawioną diagnozą. Jesteście ciekawi, czy kiedyś miało podobne zdarzenie z pogotowiem ratunkowym? Czy jadąca karetka na przykład kogoś potrąciła i personel musiał udzielać pomocy? Tak, było tak kiedyś, pamiętam.